Cześć, Papa's Burgeria HD. Dzisiaj 3 odcinki z Burgerii HD dostaniecie do obejrzenia. To jest właśnie pierwszy z tych odcinków. I 51 dzień zaczynamy. W tym dniu zaczynamy dzisiejsze odcinki i 53 będzie tym ostatnim, nie? Teraz mamy nowy system nagrywania na kanale, czyli 5 serii stałych i dwie serie, które się zmieniają codziennie, ale które występują tylko raz w miesiącu. I albo są 3 odcinki, albo 2 odcinki, a w przypadku Dicey Dungeons jest odcinek 1, nie? Jak nie Papas, no to jeden odcinek, jak Papas to 2-3 odcinki, nie? Jeden Papas ma 3 odcinki, drugi Papas ma 2 odcinki. Łączna ilość odcinków wszystkich odcinków w ciągu jednego dnia z wszystkich 7 gierek to jest 10, tak? I pilnuję tego, żeby do 10 odcinków było. Mamy do zrobienia osiągnięcie, nie? I dzisiaj nam to osiągnięcie za zakładanie, za obsłużenie klientów w tej czapce zostanie zrobione. I przez najbliższe następne odcinki nie będę zmieniał czapki. Chętnie Wam zadam pytanie w ankiecie, którą czapką zrobić następne osiągnięcie. Chociaż w sumie z drugiej strony faktycznie mógłbym nie poświęcać dwóch odcinków bez tej czapki, ale ma to znaczenie? No nie ma to znaczenia, bo i tak na tyle seria długo będzie. Bo mogę oddać 2 dni teraz, a później będziemy. Potem nam te 2 dni wrócą. Nie, bo będzie zrobiona. Zrobione osiągnięcie będzie za każdą czapkę. Mimo tego, że wydaje się, że tych dni tutaj dużo jest do tych osiągnięć, to jednak osiągnięcie szybko się robi. Z czapkami. Starczy nam tych dni. No mogę nawet policzyć, nie? Ile tych dni jeszcze w tych wszystkich czapkach mam pochodzić. No bo dzielimy przez 10, nie? Czyli tak mamy 41 klientów, nie? Ile mamy punktów? A, czyli rang następny będzie za chwilę. I nowy klient na odcinek 52. Conor dzisiaj nowy nie był, tylko poprzedni, za 2 odcinki wcześniej. I tak 3 dni, 4 dni, 7, kolejne 4 dni, 11, 5 dni, czyli 16, 6 dni 22. Czyli mamy tutaj 26,5. 26,5, no i dzisiaj, nie? Czyli 27,5 dni musimy tutaj zaliczać te osiągnięcia. No to jest bardzo proste. Mamy 50 dzień, nie? No to 2 dni przerwy na to, żebyście mogli w ankiecie mi wybrać odpowiednią czapkę. Nie wiem w sumie, jakie czapki wam w ankietę wpiszę. Jakieś wybiorę po odcinkach. No ale dzisiaj nie zmieniam czapki. Jak zrobimy osiągnięcie, a zrobimy, no to 2 dni czekamy. I potem dostajecie ankietę. Wybieracie jakąś czapkę, w której ma chodzić Rita. I w tej czapce będzie sobie chodzić. Teraz Peggy, czy ty miałaś jedno mięso, czy dwa? Bo zawsze mi się miesza. Dwa miałaś. Okej. I następne odcinki z Burgerii HD to będą dopiero w przyszłym miesiącu. Ale się chociaż cieszę z tego, że mogę wrócić właśnie do tego tematu, żeby w ciągu miesiąca wszystkie gierki gdzieś tam się pojawiały, aby żadna nie była taka zaniedbana, że 3 miesiące temu ostatnio były odcinki. No z niektórych serii tak jest. I chciałbym, żeby były częściej te odcinki z tych gierek wszystkich po kolei. A póki jeszcze mogę nagrywać coś więcej, no to mamy jeszcze serię stałe, nie? Później jak będę miał ograniczony czas, to będzie też ograniczona ilość serii stałych. <laughs> Okej. Wendy. Juta. Wendy też dwa mięso, czy jedno? Dzięki, że dzwoni. Niepotrzebnie. Za szybko. Dwa mięsa. Jedno będzie żółte, drugie będzie niebieskie. Wróć, czerwone jedno. Dobra, wszystko przewracamy. Don, no to też niebieskie. Czy on tu żółty ma? Nie, niebieskie będzie. Dla Mata najpierw to zrobimy. I potem wydamy te dwa zamówienia z niebieskimi. Może trzy, jak Don też ma niebieskie. Ogórka nie dałem. No to będzie srebrny medal bez ogórka.
Ale 9 dolców jest i tak. Mamy jeszcze trochę miejsca w naszym lokalu. I można by było zakupić coś, żeby to tutaj było zajęte. Faktycznie żółte. I to dwa żółte. Jakbym robił niebieskie dla niego, to bym robił niepotrzebne dwa mięsko. A nawet jedno mięsko niepotrzebnie bym robił. No Carlo Romano czerwone masz, nie? No właśnie. Między burgerią starszą a burgerią tą dużo się zmieniło co do klientów, ich wygląd, no i zamówienia. I w sumie tak po ukosie mamy dwa tak, dwa tak. I jedziemy z tymi burgerami dla... No poczekaj, Peggy i Wendy musieliby dostać już teraz. Peggy i Wendy. Okej, tamte czerwone jeszcze się poprzewraca. Tu już jest klient dziewiąty, który mi tam stoi w kolejce. Chwila, wróć. Nie ma drugiego mięsa. A za brak mięsa to się w dwóch miejscach... Wow. Jak to spadło, to ja nie wiem. W dwóch miejscach się traci. I tak czekanie nie wyszło. Nie wiem, dlaczego mi puściło, ale puściło. Okej, 10. klient. No to będziemy mogli dwie osoby wysłuchać. Dzisiaj mamy pierwszy dzień według nowego ustawienia. Przez poprzedni tydzień serie stałe były jednokrotnego użytku. Mimo że mówiłem, że będzie do końca września, no to już we wrześniu robimy inaczej. Tak jak ja to uznaję, że to jest wygodniejsza forma dla siebie i dla mnie. Aha, tutaj dałem żółte. Prudence, super, dałem jedno żółte, czyli można przerobić je na niebieskie. Znaczy, tak, niebieskie na żółte można przerobić. Te 10 odcinków z tych wszystkich 7 gierek to ja mogę nagrać w 2 godziny. Jakby odcinków było więcej, to trochę więcej czasu mi zajmowało dla nagrywania dla was. A teraz to tylko 2 godziny już mam zrobione. Dobra, nie będziemy tego podsmażać. Nie, wyrzucimy to. Wyrzucimy to, żeby się nie myliło. Teraz bierzemy zamówienie piąte. Mamy dosyć mięsa? No nie zupełnie. Mamy dwa żółte, a ja potrzebuję żółtych 5. Dwa się smażą, czyli jeszcze jedno potrzebne. A bo jedno poszło żółte do Wendy. No to teraz musiałem jedno jeszcze dorobić. I w sumie mogłem to niebieskie zamiast wywalać, to jednak podsmażyć, ale Już zostało coś innego wykonane. Tak, czekanie dalej nie wychodzi. Teraz będzie żółte, nie? Tak, żółte gotowe, ale tylko jedno. To będzie Doan. Cebulka, sosik. O, Doan. Z tego dnia nie będzie setki za nic. Raz straciliśmy za grill. No to nie będzie nigdzie setki. Okej, to świeże. To dla Prudence. Prudence ma złoto. Czyli teraz dłuższy czas Prudence nie zobaczymy. Zobaczymy Prudence, jak już wszystkim złota powbijam. Znaczy, jak powbijam złota nie wszystkim, a w taki sposób, że no już nie będzie 10 osób bez złota, to wtedy się pojawi ktoś, wtedy wrócą klienci ze złotkami. Nie? Tych klientów ze złotem to ile mamy? Dekoracje trzeba wykupić. Osiągnięcia są nieporobione. 17 osób ma złoto. 41 mamy odblokowanych. Okej. A. Czyli można przyjąć... Ilu jeszcze klientów musi zdobyć złoto, żeby mi przychodzili klienci ze złotem? To jeszcze jest do podsmażenia. Chcemy jeszcze setkę za grill. Czyli jak 17 osób ma złoto, 10, no to powiedzmy, że 7 osób jeszcze musiałoby zdobyć złoto.
Nawet mniej. 41 odblokowanych, 31. No dobra, nie policzę wam teraz tego, bo tu jeszcze trzeba odjąć closerów. I w sumie 8 slotów. 8 slotów, bo pierwszy klient zawsze ten sam. 8 slotów. Liczymy. <laughs> Mamy naklejkę, a raczej osiągnięcie. 8 osób, tak? Dziennie przychodzi zawsze losowych. I 41 odjąć 8. Nam daje 33, 34, czyli jeszcze jedną taką siedemnastkę wyzłocimy i wtedy zaczną nam przychodzić klienci ze złotkiem. Spinning South. No, tak to mi wychodzi. Z obliczeń chyba ładnie policzyłem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Rank wbiliśmy. 3000, no to będziemy chyba 3 dni wbijać ten rank 31. Cześć!